Rekreacyjny. Może.
Witam Państwa w kolejnym wydaniu naszego magazynu, a w nim między innymi zapowiadany test nowego Forda Fiesty. Ciąg dalszy serialu o Formule jeden. W sporcie powrócimy do rajdu Wisły. Rozpoczynamy także dzisiaj serię porad na temat tego, w co warto wyposażyć nasz samochód w okresie jesienno-zimowym. Zapraszam.
Dziś kolejny test. Wraz z redaktorem Jerzym Dyszem z tygodnika Motor przyglądaliśmy się, jak na naszym testowym torze w Modlinie zachowywać się będzie najmłodsze dziecko Forda, Fiesta. Nowa Fiesta ma w ofercie kilka silników benzynowych, ale testowany egzemplarz wyposażono w zupełnie nową jednostkę wysokoprężną, turbodiesla z bezpośrednim wtryskiem Common Rail o pojemności skokowej zaledwie jeden i cztery dziesiąte decymetra sześciennego. Silnik ma moc maksymalną sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych, a sto sześćdziesiąt niutonometrów momentu zapewnia rozsądne, choć nieimponujące przyspieszenia. Poprzednia wersja Forda Fiesty produkowana była z wieloma stylistycznymi i konstrukcyjnymi zmianami przez dwadzieścia sześć lat. Nowy samochód jest przede wszystkim większy i znacznie lepiej dopracowany ergonomicznie od poprzednika, choć podstawowe założenia konstrukcyjne tej Fiesty są takie jak w poprzedniej wersji. Auto jest na wskroś nowoczesne i bardzo bezpieczne. Obecnie dostępna jest jedynie odmiana pięciodrzwiowa, w przygotowaniu jest trzydrzwiowa i kolejne, być może kombi oraz coupé lub kabriolet. Testowany samochód był wyposażony w opony sto siedemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć R czternaście. Pierwsza próba to jazda w zacieśniającym się łuku. Mogliśmy w niego wjechać z prędkością do osiemdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę, a ujęcie gazu powodowało wtedy jedynie niewielkie znoszenie tylnej osi, łatwo dające się skontrować kierownicą. Do osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę samochód zachowywał się idealnie neutralnie. Fiesta w tej wersji nie jest przecież samochodem sportowym, świadczy o tym także zbyt wysoka pozycja za kierownicą i niezbyt trzymające fotele. Nie jest też wyposażona w E S P, a jednak prędkości przejazdu łuku są imponujące, oczywiście jak na podstawową wersję auta segmentu B.
Test łosia, gwałtowna zmiana pasa ruchu na najwyższym przełożeniu. Po przekroczeniu granicznej prędkości około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę Fiesta okazuje się lekko nadsterowna. Gdy kolejne manewry zostaną wykonane zbyt gwałtownie, następuje zauważalne nadrzucenie tylnej osi. A więc w krytycznej sytuacji jazda tym samochodem wymaga precyzji. Zapewne korzystnym rozwiązaniem byłoby zastosowanie nieco szerszych i bardziej niskoprofilowych opon. Próba przyspieszenia. Ford Fiesta do stu kilometrów na godzinę rozpędza się w piętnaście sekund, do stu dwudziestu w dwadzieścia jeden i dwie dziesiąte, pierwsze czterysta metrów przejeżdża w dziewiętnaście i pół sekundy. Supernowoczesna jednostka napędowa jest z pewnością niezwykle ekonomiczna. Hamowanie z prędkości stu kilometrów na godzinę czterdzieści metrów. Wśród samochodów segmentu B jest to bardzo dobry wynik. Warto podkreślić uzyskany przy wykorzystaniu niezbyt szerokich opon. W slalomie między słupkami ustawionymi co piętnaście metrów Fiesta zachowywała się bardzo dobrze. Kolejne skręty nie wywoływały płużenia przedniej osi, zaś uślizgi tylnej nie pogłębiały się w sposób trudny do opanowania. Bardzo pomagał czuły i progresywnie działający hydrauliczny układ wspomagania kierownicy. Przejazd slalomu możliwy był z dobrą prędkością sześćdziesięciu trzech do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, mimo iż zawieszenie tego auta jest w miarę miękkie i przystosowane wraz z niezbyt szerokimi oponami do zdecydowanie nierównych nawierzchni. Podsumowując, nowa Fiesta jest typowym, popularnym samochodem subkompaktowym. Nie uderza wyzywającą stylizacją, ale jest estetyczna i nieźle wykonana. Nie ma wystrzałowych rozwiązań technicznych, za to te, których użyto, są dobrze dopracowane. Jak na swoje ograniczone wymiary jest autem wygodnym i przestronnym. Jej prowadzenie, komfort jazdy na nierównościach i działanie hamulców zasługują na dużą pochwałę.
Witam.